Coś strasznego teraz. Wtedy wydawało mi się, że jest dobrze. Krzywy zgryz, nie są jasne, zupełnie inna twarz. I ja się nie dziwię, że ja się nie uśmiechałam wtedy szeroko. Nie? Ja już nie chcę na to patrzeć. Niska samoocena, poczucie własnej wartości. Ja się wstydziłam, ja wstydziłam się ludzi, wstydziłam się uśmiechać. Nieraz się uśmiechnęłam, tak, ale jak zobaczyłam kogoś z pięknym uśmiechem, to od razu tak, tak naprawdę bardzo nisko siebie oceniałam. Mój wstrząs, że tak powiem, kiedy pewna pani doktor powiedziała, że usuwamy korzeń z dwójki, przeraziłam się, że będę chodziła bez zęba z jakimś tam zaślepką czy jakąś protezką. Więc czym prędzej pobiegłam do dentusa na Dziewulskiego na swoim osiedlu i tam mnie pani doktor bardzo profesjonalnie obsłużyła, doradziła, że mam tutaj podejść do implantologa ewentualnie, że wszystko mi tutaj wyjaśnią na Chełmińskiej, że to jest główna siedziba. Tak rzeczowo i też wyjaśniono mi, co można zrobić, jaki będzie plan, czego nie robić i jak to będzie wyglądało na kilkadziesiąt lat nawet, tak? To było dla mnie ważne, że nie robimy pani tutaj zaślepki, przyjdzie pani tam za rok, za dwa, znowu to wypadnie, tylko był wytłumaczony cały proces, jak to może wyglądać. Każdy najmniejszy ból był od razu usuwany, nie było, nie było możliwości, żebym ja cierpiała przede wszystkim. Nie, nie było takiej możliwości. O wszystkim byłam informowana, co będziemy robić, jak to będzie wyglądać. I ja oddałam w pełni, zaufałam panu doktorowi, ja to mówiłam, ja ufam panu i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I wygląda wszystko rewelacyjnie. Pamiętam którąś z wizyt i pan doktor założył mi tak zwaną przymiarkę. To była forma tak jakby całej, tak, tak jakby szczęki nałożonej. I pan doktor powiedział, że to będzie wyglądało tak, jak te zęby, które będę miała. Ale tamte zęby, te, które będę miała, jeszcze będą ładniejsze. I kiedy ja dostałam lusterko i siebie zobaczyłam, stanęły mi łzy w oczach i nawet teraz jestem wzruszona. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Tak pomyślałam i mówię, panie doktorze, marzenia się spełniają, proszę mi wybaczyć moje emocje. I naprawdę poczułam się taka szczęśliwa, że spełniły się moje marzenia. Nie oczekiwałam takiego efektu. Myślałam, że to będzie taka tam proteska, a tutaj było takie naprawdę bardzo dobrze wszystko wykonane, profesjonalnie. Tak było widać, że włożona jest taka praca tak, i że to przede wszystkim wyglądało naturalnie. No niektórzy są zdziwieni, że ja się tak ciągle uśmiecham, ale <laughs> no szczerze, te zęby je pokazuję szczerze, bo to jest dla mnie bardzo ważne, że mogę, wreszcie mogę. I zaczynam, i zaczynam się do tego przyzwyczajać, a kiedy uśmiechamy się pełną buzią, pełnymi zębami, to widać tą radość, otwartość. No brak mi słów, żeby określić to, co czuję, ale Tak jak mówiłam, czuję się taka pewna siebie i, i uśmiech to jest moja wizytówka w tym momencie. Dodaliście mi odwagi do życia, naprawdę.